Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj spotykamy się w kolejnym szponiastym tutorialu, więc hashtag <laughs> szpony kitulca. Dzisiaj na szponach kitulcach oczywiście gości marka Provocater i mam jeden mały dokupiony gadżet z Allegro dosłownie za grosze, który również przypuszczam, że w pasmanteriach możecie zakupić, ale o tym za chwilę. Na paznokciach, jak widać, mamy Francję, elegancję. Jest ładnie, jest klasycznie, ale jednak coś się dzieje i pozostajemy w, tonac- w tonacjach nude, czyli szpony kitulca w pełnej okazałości. No i tak jak zwykle, moje paznokcie są już przygotowane. Ku przypomnieniu, ja na naturalnej płytce mam położony akryl. Następnie na ten akryl nałożyłam sobie bazę, czyli Shape Base, i możemy przystępować po zmatowieniu. Możemy przystępować do nakładania kolorów. Tutorial jest pokazany na mojej lewej dłoni i na mojej lewej dłoni, na palcu wskazującym oraz na kciuku dzieje się to samo, więc zaczynamy od palca wskazującego i na tych dwóch właśnie paznokciach będzie efekt szkła, ale na niecodziennej bazie. E, kładę jako lakier właśnie taki pierwszy kolor, taki bardzo jasny, jeszcze nude róż, który jest lekko taki baby pink, bym powiedziała, i nakładam go dwie warstwy, przed, przy czym jedną warstwę nakładam, utwardzam w lampie, nakładam drugą warstwę, utwardzam w lampie. Na lampie mamy dwie możliwości ustawienia czasu, trzydzieści i sześćdziesiąt sekund. Ja prawie zawsze włączam opcję sześćdziesięciu sekund, ponieważ e, hybrydy marki Provocater są bardzo mocno napigmentowane, więc wolę przytrzymać je w lampie trochę dłużej, aby mieć pewność, że dobrze zastygły. Po nałożeniu oraz utwardzeniu obu warstw różu nakładam Top No Wipe, czyli top, którego nie musimy już przemywać cleanerem, ponieważ nie pozostawia na sobie tej właśnie lepkiej warstwy. I po utwardzeniu tego topu możemy nakładać pyłek, czyli efekt szkła, a dosłownie efekt chromu. I tak jak widzieliście to już, to już w moich poprzednich tutorialach, biorę taki zwykły aplikator do nakładania cieni, który najczęściej macie dodawany w prawie każdej palecie mm, cieni. Namaczam ten aplikator w pyłku I aplikatorem pyłek wcieram mocno, intensywnie, może nie za mocno, ale zdecydowanym naciskiem na właśnie ten Top No Whipe i wcieram, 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 dopóki nie wetrę, nie będę pewna w stu procentach, że wtarłam ten pyłek idealnie w cały paznokieć. Następnie nadmiar pyłku, tam gdzie pozostał na skórkach i dookoła właśnie paznokcia, omiatam dowolną szczoteczką, cokolwiek tam macie pod ręką, byle było czyste. I musimy ten efekt zabezpieczyć, więc nakładam dwie warstwy topu. W tym przypadku nakładam Base Top, ponieważ ten top bardzo ładnie później się błyszczy, więc nakładam jedną warstwę, utwardzam w lampie, drugą warstwę, utwardzam i na sam koniec przemywam. I te dwa paznokcie już mamy skończone, są za nami. Zanim przejdziemy do takich teoretycznie trudniejszych rzeczy, zrobię sobie mały paluszek i na ten mały paznokieć nakładam bardzo ładny, cielisty, ale opalony kolor, tak bym powiedziała. Ten lakier nazywa się Biscuit Tan bodajże, czyli opalone ciasteczko i dokładnie tak wygląda. Przepiękny kolor i on jeszcze lepiej wygląda dosłownie na opalonych dłoniach. Coś, coś pięknego, po prostu zakochałam się w tym kolorze i jak go nałożyłam, mówię, kurde, chciałabym wszystkich dziesięć takich mieć. Ale już zaczęłam bawić się w, w efekty, więc idziemy dalej. No i na tego maluszka nakładam dwie warstwy tego lakieru i następnie na wierzch nakładam top matujący i tego topu nakładam jedną warstwę, więcej mi nie potrzeba. I jak ten top utwardzę, przemywam go cleanerem i tyle. Ten paznokieć też już jest zrobiony bardzo szybko, łatwo i przyjemnie, ale z ładniejszym, ciekawszym efektem. No i teraz przechodzimy już do tworzenia efektu marmuru na tych dwóch paznokciach, które mi pozostały, czyli tutaj to jest środkowy fakas oraz y, serdeczny, bodajże nazywa się tak ten palec. I robię najpierw sobie bazę, czyli nakładam mm, biały lakier i nałożę dwie warstwy, aby mieć pewność, że nakładam dwie, ale bardzo cienkie warstwy. I chcę mieć pewność, że właśnie przy tych cienkich warstwach nie narobię sobie żadnych smug, więc nakładam jedną warstwę, utwardzam, drugą warstwę, utwardzam i na razie nie przemywam, ponieważ po utwardzeniu nakładam base and top i również go utwardzam w lampie i również go nie przemywam, ponieważ chcę, aby pozostał on nadal trochę taki lepki.
I właśnie mając taką piękną, idealną biel, idealną bazę pod nadchodzący wzorek i nałożoną nieprzetartą bazę, możemy przystępować do robienia naszych wzorków. I teraz tak, na małej folijce, czy na jakiejś kartce, na czymkolwiek, na jakiejś podkładce, muszę sobie przygotować kropeczki z dwóch lakierów, ze zwykłego białego, który przed chwilą był używany, i ze zwykłego czarnego lakieru. I jeszcze do tej techniki, do tego całego wzorka będę potrzebować małego, bardzo wąskiego, bardzo precyzyjnego pędzelka. To jest jakiś mój stary pędzel bodajże z Maestro albo z Kozłowskiego do robienia kresek, do eyelinera. I tym pędzelkiem tworzę sobie trzeci kolor, czyli szarość, czyli mieszam biały i czarny lakier, aby powstał szary kolor. I zaczynam na tych dwóch paznokciach tworzyć takie bardzo, bardzo nieregularne kształty. Tak jak widać, ciężko jest to określić. To są dosłownie takie linie, zygzaki, paćki, ciapki, bardzo nieregularne i bardziej nieregularne, tym lepiej. I w zależności w jakim stężeniu, jak zmieszam biel z czernią, wyjdzie mi ciemniejszy, jaśniejszy szary. I też, tak jak widzicie, robię trochę pasków właśnie takich szarych, trochę rozjaśnionych, jeszcze jaśniejszych, szarych kolorów. I na koniec dokładam sobie jeszcze parę linii takich ciemniejszych, dosłownie samym czarnym kolorem dorobionych. Więc wychodzą mi takie naprawdę bardzo rozstrzelone, nieregularne ciapki, które utwardzam w lampie. Po utwardzeniu w lampie oczywiście te paznokcie muszę przemyć i to jest opcjonalne. Chciałam przykleić takie ładne, ozdobne paski. To są paski kupione na Allegro. Przycinam te paski na odpowiednią długość, a raczej szerokość paznokcia. I tak jak widzicie, żeby mieć precyzję, pęsetą je nakładam na paznokieć, staram się je umiejscowić tam, gdzie mi się to podoba. Możecie wyżej, możecie niżej, możecie w zupełnie innym kierunku. Mi się podobało akurat w tą stronę. Przyklejam dwa bardzo wąskie paseczki i jak widzicie, po bokach paznokcia te paseczki jeszcze mi trochę odstają, to niczemu nie przeszkadza, ja je później będę obcinać, ale najpierw całego paznokcia, nawet dwa, zabezpieczam topem i tutaj występuje również top matujący matowy. I tutaj ta sama historia, nakładam dwie warstwy topu, utwardzam, przemywam i to, co pozostało mi wokół paznokcia, czyli te wystające paski, małymi, precyzyjnymi nożyczkami po prostu przycinam.
I tyle, skończyliśmy. Paznokcie są zakończone. Mamy matowy marmur, matowy, bardzo ładny letni nude oraz efekt chromu na różowawej bazie, więc wszystko ze sobą współgra, jest w jednej tonacji i sądzę, że wyszło fajnie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie mi kciuka do góry, dajcie znać w komentarzach na dole, czy podoba Wam się ten pomysł i jakie macie kolejne jakieś ciekawe pomysły na następne nadchodzące hashtag szponykitulca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że jak zwykle widzimy się w moim kolejnym filmie i do następnego. Na razie.